Mhm.
No i to jest ciekawe, bo zobacz, tak na oko, no to ciężko jest powiedzieć, w jakiej odległości stoisz od czegoś, nie? No mniej więcej powiesz, ale zobacz, że matematyka pozwala ci dokładnie powiedzieć, w jakiej odległości jesteś od wieży.
Aha.
Gdybyś miał przy sobie kątomierz i sprawdził, nie?
Aha.
Tak wiesz, przyłożył go tutaj do ziemi, nie?
No, no, no.
Ten kątomierz i kątomierz ci pokazuje, że tu jest 12 stopni, jak tak patrzysz, nie?
Mhm.
Możesz go sobie na przykład na sznurku powiesić. Wiesz, o co chodzi, że tu jest sznureczek i on, wiesz, idealnie się tak powiesi i ty sobie tylko zerkniesz, tak jakby, żeby ta kropka zetknęła się z tą linią którąś na kątomierzu, tu są różne linie, i żeby na przedłużeniu idealnie był wierzchołek wieży, wiesz, o co chodzi?
No, no, no.
Czyli jesteś w stanie ten kąt określić generalnie dosyć łatwo, kawałkiem plastiku.
Mhm.
No i jesteś w stanie zgooglować przykładowo, ile wynosi dana wieża, jaką ma wysokość. I jesteś w stanie sobie obliczyć wtedy, jak dokładnie, w jakiej odległości dokładnie jesteś, nie?
Mhm.
Od wieży. Trygonometria ci na to pozwala i ludzie kiedyś tak, przykładowo już dawno temu, obliczyli, jaka jest na przykład odległość Ziemi od Słońca.
Aha.
No nie? No i to jest ciekawe, tam gdzieś na podstawie cieni przykładowo i takich rzeczy, nie? Także to jest dosyć ciekawa rozkmina, którą ludzie już mieli <laughs> dawno temu.
Aha.
No i teraz zobaczmy, jak to działa w praktyce.